Przypomnę, dzisiaj mamy koniec praktycznie listopada. No tym razem trochę chciałem zmienić tryb wycieczek. Także dzisiaj zaczynamy cykl wycieczek pieszych. Cykl wycieczek pieszych i za cel obrałem sobie rzekę Narew. Także znajdujemy się tutaj w miejscowości Bondary. Zaczniemy te wycieczki wzdłuż Narwi. Zresztą tu widzimy Narew. No, Narew nie jest tutaj zbyt jakaś taka za szeroka, ale niemniej myślę, że wycieczka czy wędrówka wzdłuż tej rzeki przez okres zimowy, bo tu zaplanowałem parę takich wycieczek wzdłuż tej rzeki, dostarczy nam sporo emocji. Także zaczynamy tutaj, jest tam w oddali widzimy zbiornik Siemianówka, tam tama i także tutaj stąd zaczynamy i posuwamy się w dół rzeki. Dzisiaj zaplanowałem odcinek około taki odcinek 10-kilometrowy w jedną stronę prawym brzegiem, później powrót lewym brzegiem Narwi, też około 10 km, także około 20 km. No oczywiście nie będę filmował całej trasy. Tutaj pokażę początek wycieczki, początek wędrówki. No tu jest rzeka Narew, niezbyt duża. I tu podążamy wzdłuż właśnie, już ktoś tutaj szedł taką wąską ścieżką i my podążamy dalej. Także coraz pokażę na pewnych odcinkach, zrobię parę ujęć. Myślę, że będzie dzisiaj fajny dzień. No, tutaj akurat podążamy takim łatwą drogą. Nawet widzę, samochody dojeżdżają do Narwi, także tutaj mamy taki odcinek łatwej wędrówki. No, dzisiaj obrazy z dzisiejszej wycieczki mogą wydawać się dosyć, dosyć takie monotonne, szare, ale powiem szczerze, brakowało mi tej wędrówki w takich przestrzeniach, po łąkach, polach, gdzie są odkryte tereny, szczególnie teraz w okresie pandemii.
Także podążamy dalej wzdłuż rzeki Narew. O, podążamy dalej. <clears throat> No i teraz taką specyfiką wędrówki wzdłuż chyba takiej rzeki jest to, że wzdłuż tak krętej rzeki, bo ona bardzo tutaj Narew często kręci, zawija, dużo jest zakoli. Specyfiką jest to, że trzeba tutaj obchodzić pewne tereny, czy zakrzaczenia. Także tutaj też właśnie w tej chwili tutaj obszedłem. No tutaj widzimy właśnie, wróciliśmy z powrotem do Narwi. Tak jak mówiłem wcześniej, niezbyt duża rzeka. Dodam jeszcze, że tutaj pokażę ujęcie na krajobraz, który tutaj widzimy. No, spadł pierwszy śnieg bodajże tej nocy, także tak przypruszyło trochę. Temperatura około 0 stopni, 1 stopień powyżej zera. Także warunki do wędrówki dobre, lekki wiaterek. Także myślę, że najciekawsze przed nami. No tutaj doszliśmy do miejsca, gdzie przy Narwi znajduje się taka miejscowość, prawdopodobnie Słobódka. Słobódka, jak tu zobaczyłem na mapie Google'a. Także tu rzeczka troszeczkę, Narew, ja chciałem powiedzieć, że trochę jest szersza, a to tylko tutaj w płytszym miejscu, dalej się znowu zawęziła. I idziemy dalej. Dodam tylko jako ciekawostkę, że tu wyczytałem, Narew ma długość około 480 km, z czego 450 km płynie w Polsce. Ciekawostką jest to, że rzeka ta należy do takich rzek, które mają wiele koryt, które łączą się w wielu miejscach i tworzą później wspólne koryto rzeki Narew. Także tutaj mamy teraz odcinek, wygodny odcinek do wędrówki. Tutaj obrzeżem pola. Także podążamy sobie dalej. Mówiłem wcześniej o tym, że trzeba coraz tutaj od rzeki odchodzić, wracać. No właśnie teraz, <laughs> prawdę powiedziawszy, gdzieś się chyba na tyle odeszliśmy, że rzekę zgubiliśmy zupełnie. No mam nadzieję, że podążam w dobrym kierunku. No patrzyłem tutaj według nawigacji Google'a. Raczej idę w dobrym kierunku. No rzeka nieduża, ale tak tutaj zakręciła, że ją po prostu zgubiłem. No teraz jak widać przechodzimy przez fragment lasu takiego świerkowego. Fajna odmiana. Nie ukrywam, że mi się podoba. Także idziemy szukać Narwi.
Pojawiło się światełko w tunelu już teraz dzięki tym razem aplikacji Traseo. Już zorientowałem się, w którym kierunku mam iść, także tutaj teraz właśnie podążamy wzdłuż takiej małej rzeczki. Jest to dopływ Narwi, rzeka Rudnik, malutki ciek. Także tu musimy podążyć tym ciekiem, właśnie tym dopływem, tą rzeczką i dojdziemy do Narwi i dalej będziemy już kontynuować wycieczkę. No tutaj <laughs> znowu, mówię znowu, zdarza mi się nawet dosyć często gdzieś trasę zgubić. A to się zamyślę, a to źle spojrzę na mapę i teraz właśnie muszę wracać. Także, ale już jak im więcej idąc, spacerując, tym jest mi cieplej. Także spaceruję się, wędruje się dobrze. No i sukces. Doszliśmy w końcu do Narwi, także jest Narew tam w dole. My jesteśmy na takim wzniesieniu teraz. Tu idziemy fragmentem pola. Tutaj mamy też jakąś małą miejscowość. Nie pamiętam nazwy, bodajże Malinowa Góra, czy coś takiego. No tu podejdziemy jeszcze do... O, widać tam w dole rzekę. Także teraz już mamy kierunek właściwy i podążamy sobie. Podążamy dalej wzdłuż doliny tej malowniczej rzeki, z tym, że no tu mamy ładną też panoramę taką małą na te otwarte tereny. Chciałoby się powiedzieć nadburzańskie, nie, nadnarwieńskie, narwiańskie, nadnarwiańskie. No tutaj wędrując wzdłuż Narwi przechodzimy obok miejscowości, takiej wsi Maciejkowa Góra. Ja tam wcześniej mówiłem Malinowa Góra, nie, Maciejkowa Góra. W każdym razie tutaj idąc wzdłuż Narwi zobaczymy tak oddalono około 100 metrów, 80 metrów, nie wiem, jak to nazwać, czy to pozostałości wiatraka typu koźlak. Także widzimy tam jeszcze jakieś tutaj resztki takiego koła młynnego. Także to już praktycznie już na tyle jest zniszczone, że nie wiem, ile on postoi. Tutaj w okolicy widzimy też ule. Tam wcześniej była tablica, że jest wstęp wzbroniony, teren prywatny. No my tu weszliśmy tutaj od strony Narwi. No, także tak to wygląda. I Wracamy do rzeki i dalej także podążamy zgodnie z dzisiejszym planem. No tutaj muszę pokazać jedną scenę. No niestety duży fragment Narwi pewnie trochę opuszczę, dlatego że trafiłem na taki cały pas tutaj przy rzece takich jakby, nie wiem, to nazwać turzyce, czy ta roślinność takich terenów podmokłych, przyrzecznych. W każdym razie muszę to wszystko obejść. Także, no i tu praktycznie pewnie aż do tego pola. Duży, duży obszar. No szkoda, bo próbowałem się przebić, ale tam po prostu teren jest podmokły i zmoczyłbym się niemiłosiernie zapewne. Także muszę troszeczkę się tu wrócić i aby się dalej dostać tam do koryta rzeki. Bywa i tak, tak jak mówiłem, pewne wędrówki zimą wzdłuż rzek pełne są niespodzianek, dlatego że można trafić na miejsce, gdzie jest teren rozległy teren podmokły i już trzeba go okrążać, tym samym tracić czas, tracić dystans i kontakt z rzeką. O, tu pokażę czasami, jakie są trudności podczas zimowych wędrówek wzdłuż rzek. No tutaj mamy, akurat idę, tutaj mam, chcę dostać się tu na ten teren, gdzie jest wyżej, gdzie tu widzimy siatkę, a tu mam przed sobą mały strumyk, ciek i generalnie muszę znaleźć miejsce, żeby przeskoczyć na drugą stronę. Jak nie trafię, wyląduję w wodzie. O, tu widzę, że być może i po kolana. Ale w sumie to i tak już jestem mokry. Także spróbujemy. No i już tutaj po jakichś takich próbach, po przeskoczeniu tego kanału, strumyka, nie wiem jak to nazwać, doszliśmy już do miejscowości Suszcza. Także teraz już pierwszy etap wycieczki się zakończył. I teraz będzie drugi etap wycieczki. Muszę obmyślę, czy wrócimy rzeką, czy wrócimy drogą asfaltową. Jednakże mamy mało, mało czasu, także raczej wrócimy już drogą asfaltową do wsi Bondary. O, i weszliśmy tutaj na miejscowość Suszcza.
No, tak jak wspominałem tam w poprzednim ujęciu, rozpoczynamy etap drugi, czyli powrót. I tu pójdziemy, wybrałem trasę, która według mapy Google'a powinna zająć godzinę 45 minut. Jest to trasa, pójdziemy wzdłuż rowerowego szlaku Green Velo i podlaskiego szlaku rowerowego. Także teraz tu czeka nas pewnie droga trochę asfaltem, być może jakimś szutrem, ale początkowo miałem wędrować wzdłuż Narwi z powrotem, tak jak mówiłem na początku. Ale niestety nie to, że jestem cały, cały mokry, to i trochę prawdę powiedziawszy już mi się jej chyba nie chce, bo trochę się zmęczyłem tym przedzieraniem się przez różne krzaczory, także wybrałem łatwiejszą drogę powrotu do wsi Bondary. O, tutaj wracamy do samochodu, wracamy do miejscowości Bondary. Tutaj będzie już praktycznie zostało mi do przejścia około ponad 2 km. No tu akurat mamy teraz odcinek drogi przez las. Także no, co, kończymy dzisiejszą wycieczkę. Zaraz to z pół godziny i dotrę do samochodu. Także no, tak jak mówiłem na początku, zaczynam cykl, w sumie parę wycieczek odbędę zimą. Brakowało mi takiej wędrówki przez otwarte przestrzenie, gdzieś brakowało mi bliższego kontaktu z przyrodą, także myślę, że to będzie fajna okazja. W przeciwieństwie do wcześniejszych wycieczek, gdzie sporo zwiedzałem różnych miast, miasteczek, miejscowości, a teraz zresztą jeszcze panuje pandemia, także akurat warunki są sprzyjające do tego, żeby pobyć gdzieś tutaj samemu na takiej dużej przestrzeni. W każdym razie rzekę Narew dzisiaj już pożegnaliśmy. Zobaczymy się pewnie za parę tygodni, gdzie będę następny, gdzie będziemy zwiedzać następny odcinek tej rzeki. Pewnie od miejscowości Suszcza. Także tutaj jeszcze jedno tylko ujęcie. Cisza, spokój, samochodów jak na lekarstwo. Także bardzo fajnie się spaceruje. Także do zobaczenia na następnej wycieczce po województwie podlaskim.